Co byście powiedzieli na obecność inicjatyw LGBTQ+ w filmach dla dzieci?
What? Bro, what are you talking about, man?
I cóż, dla wielu osób, dla wielu środowisk to jest pewnie najzwyczajniejsza w świecie normalna rzecz. Obecność tych inicjatyw właśnie w produkcjach dla najmłodszych, wchodzenie do szkół i tak dalej i opowiadanie o tym wszystkim, o czym chcą opowiadać, ale dla innych osób to niekoniecznie są rzeczy właściwe, dobre, tak jak chociażby dla Snoop Dogga, więc znanego rapera, światowy zasięg, globalny zasięg, który poddał to pod wątpliwość i zadał takie pytanie, czy aby na pewno te rzeczy powinny być wkładane tam, gdzie są dzieci, tak jak chociażby do filmów, właśnie dla dzieciaków. Ona miała dziecko z kobietą. No i mój wnuk w środku filmu mówi: dziadku Snoopie, jak to możliwe, że ona ma dziecko z kobietą? Przecież ona też jest kobietą. Ja na to: o cholera, nie po to tu przyszedłem. Przyszedłem tylko obejrzeć ten pieprzony film, to mnie rozwaliło. Zostałem postawiony przed pytaniem, na które nie miałem odpowiedzi. Chciałem więc zadać teraz pytanie, czy musimy pokazywać coś takiego dzieciom w tym wieku? No i co, myślicie, że taki komentarz mógł przejść bez echa? Oczywiście, że nie. Oczywiście, że Snoop Dogg, który te słowa powiedział, od razu musiał zmierzyć się z falą krytyki i ostracyzmu właśnie tych bardzo konkretnych środowisk. I tak szczerze powiedziawszy, jak obserwuję to, co dzieje się na przestrzeni ostatnich lat, także właśnie w świecie popkultury, no to absolutnie mnie to nie dziwi.
And here we go.
I uwaga, wszystko za to, że podzielił się on pewnym zdaniem na temat, który jego zdaniem jest ważny i który moim zdaniem ogólnie powinien być dość ważny w takiej publicznej dyskusji, a na pewno powinien być ważny dla rodziców. No dobra, dobra, ale o co chodzi teraz zapytacie i już spieszę z wyjaśnieniem. Otóż jakiś czas temu do kin, no nie jakiś czas, ale już trochę dalej wstecz, w kinach pojawił się taki film jak Buzz Astral, on miał być spin-offem do Toy Story i w tymże filmie, w tejże animacji dla dzieci jednak mieliśmy coś takiego jak to, że Buzz, ten tytułowy Buzz, doświadcza dylatacji czasu, takiego efektu dylatacji czasu. I w związku z tym zjawiskiem właśnie, jego przyjaciółka Alisha zdążyła się zestarzeć, a jednym z jej wątków jest to, że ma żonę i dziecko. W sensie krótko, wzmiankowo, nie ma tam żadnego rozbudowanego super wątku, ale jednak ta scena się pojawia. No i stało się to oczywiście przyczynkiem do tego, co już słyszeliście, co w podcaście It's Giving powiedział Snoop Dogg, który był tam ze swoją wnuczką, wnukiem właśnie w kinie, na tym filmie. No i to pytanie, które też miało paść, właśnie padło, a więc dziecko było zaskoczone. Jak to jest możliwe, że tam są dwie kobiety i mają dziecko? Ona miała dziecko z kobietą. No i mój wnuk w środku filmu mówi: dziadku Snoopie, jak to możliwe, że ona ma dziecko z kobietą? Przecież ona też jest kobietą. Ja na to: o cholera, nie po to tu przyszedłem. Przyszedłem tylko obejrzeć ten pieprzony film, to mnie rozwaliło. Zostałem postawiony przed pytaniem, na które nie miałem odpowiedzi. Chciałem więc zadać teraz pytanie, czy musimy pokazywać coś takiego dzieciom w tym wieku? No i zdaniem naszego znanego rapera jest to odpowiedni przyczynek do tego, żeby poruszyć ten temat i zastanowić się nad tym, czy wpychanie treści właśnie z zakresu reprezentacji LGBT i wszystkiego, co tam tylko jeszcze jest, po plusie, przed plusem, właśnie w produkcjach dedykowanych, przynajmniej w teorii, dla dzieciaków, to jest już ten właściwy czas? Przecież i tak robi się nam to dokładnie w niemal każdej popkulturowej produkcji w ostatnich latach, czy to film, czy to jest gra, czy to jest serial. Jesteśmy tym cały czas przeładowywani, cały czas to się lokuje, więc pytanie, czy to musi być też w produkcjach właśnie dla dzieci, szczególnie, że Snoop jakby nie zakwestionował co do ogółu tego zjawiska, ale zajął się tym wąskim odcinkiem, a więc animacja i filmy dla dzieciaków. No i pojawiły się oczywiście słowa krytyki pod adresem rapera, no bo jak to? Jak można kwestionować takie rzeczy? Jak w ogóle można poruszać takie tematy? No to jest nietolerancja, gdzie jakaś reprezentacja, gdzie jakaś inkluzywność? No dlaczego tego nie rozumiecie? To w sumie no, dokładnie to, czego można się było spodziewać, czyli ta sama jedna zgrana płyta.
Co za przypadek.
No dość zresztą wyraźnie wypowiedziała się o tym Lauren Gunderson, a więc ta osoba, która była wprost odpowiedzialna za ten lesbijski wątek w Buzzie Astralu. Jej zdaniem to było oczywiste, że ta Alisha, ta przyjaciółka Buzza Astrala, ona tam nie będzie szukać partnera, tylko to musi być oczywiście partnerka, no bo jakżeby inaczej. To ja stworzyłam lesbijki w Buzzie Astralu podczas pisania wczesnych wersji tego, co później stało się Buzzem Astralem. Kluczowa postać filmu potrzebowała partnera. I naturalne było dla mnie napisać ona, a nie on. Choć w filmie to drobny szczegół, wiedziałam, jaki to może mieć efekt i znaczenie dla reprezentacji. Mała linijka, wielka sprawa. Byłam zachwycona, że to zostało w tym filmie. Jestem z tego dumna. Do końca świata i jeszcze dalej. Miłość to miłość. No i fajnie, tylko co mnie obchodzi reprezentacja w animacji dla dzieci? Co to obchodzi te dzieciaki, które tam przychodzą przeżyć jakąś przygodę?
Zobaczyć bajkę, zobaczyć jakiś morał. Co je to interesuje? Czy wiadomo, dorośli sobie z tym poradzą, bo już mają jakieś kręgosłupy moralne, mają jakieś spojrzenie na świat, wiedzą, jak to funkcjonuje, mają taki pogląd lub taki pogląd i sobie to jakoś w głowie poukładają. A dla dzieciaków to jest nic innego jak normalizowanie pewnych postaw od najmłodszych lat. Taki dzieciak zobaczy to w bajce, ma lat, nie wiem, 7, 8, jeszcze mniej, może trochę więcej. I dla niego to będą zupełnie normalne rzeczy, prawda? Że tak się dzieje, tak świat wygląda. I jak dorośnie, to już nie będzie tego kwestionował, nie będzie zadawać pytań. I tak ta inżynieria mniej więcej społeczna wygląda.
Myśmy kurwa daleko zaszli.
Co ciekawe, głos w tej sprawie zabrał także Chris Evans już trochę wcześniej, który podkładał, użyczał tam głos Buzzowi Astralowi i on stwierdził, że jeśli dla kogoś to jest problem, że ktoś w ogóle zwraca na to uwagę, to znaczy, że to z nim jest coś nie tak. Jeśli nie potrafisz zaakceptować miłości, to nie wiem, co z tobą jest nie tak. To jest coś, co powinno być naturalne i akceptowalne. No i tak, no oczywiście z tymi, którzy w ogóle pytają i kwestionują pewne rzeczy, to z nimi jest coś nie tak. Nie z tymi, którzy non-stop by takie tematy właśnie wpychali, nawet do tych rzeczy, które są dedykowane dzieciakom, bo to o to chodzi. To nie chodzi o to, żeby to ogólnie nie istniało. Schowajmy to wszystko do szafy. Takich rzeczy jak homoseksualizm nie ma, takich ludzi nie ma. No to oczywiście jest bzdura. Ale tu mówimy o tym wąskim wycinku dedykowanym właśnie dzieciom. I niezrozumienie tego tematu, wydaje mi się, jest bardzo poważne. Przynajmniej po jednej ze stron. Jasne, ktoś może mieć taki pogląd, taki pogląd, może się z tym zgadzać, może się z tym stanowczo nie zgadzać, ale też jeśli taka osoba jak Snoop Dogg, a więc gościu, który ma milionowe zasięgi, miliardowe zasięgi i to, co on mówi, też rezonuje odpowiednio, no taki temat porusza, to wydaje mi się, że jest to dobry moment, żeby o tym dyskutować. W sensie ja wiem, jak ta dyskusja i tak się zakończy. Właśnie po stronie tych, którzy uważają, że luz, to tak powinno być, nie? Że im wcześniej, tym lepiej. No ale jak widać, nie wszyscy się z taką postawą zgadzają. I to nawet nie trzeba być jakąś super konserwą. Ale tak zwyczajnie, po ludzku.
Dlaczego? W imię zasad.
Najlepsze jest to, że tuż po całej tej aferze pojawia się jakiś post z takimi fejkowymi przeprosinami Snoop Dogga, że on tam mówi: tak, mam wielu przyjaciół gejów, popełniłem błąd, uczcie mnie tego, jak być lepszym. Oczywiście zostało to zdementowane, tam przedstawiciele właśnie Snoop Dogga podjęli już odpowiednie kroki prawne, do niczego takiego nie doszło i gościu się swoich słów absolutnie nie wypiera.
Kurwa, więcej żalu, kurwa, no! Żałuj!
No a inna sprawa, że sam film przyniósł dość spore straty, bo włożono w niego 373 miliony, nie tylko jeśli chodzi o ten korowy budżet, ale także o marketing, promocję, dystrybucję i wszystko, co jest związane z tym, żeby film został wydany, a zarobiono nieco ponad 200, więc łączny taki naprawdę minus to było 106 milionów, jak wyliczono, czyli jak łatwo się domyślić, film okazał się jedną z najbardziej spektakularnych klap Disneya. No i ktoś powie, dobra, przegrali, bo to była słaba historia, mało angażująca. Film ogólnie nie był ciekawy, nie był wybitny, nie był nawet jakiś super średni. Jasne, to jest jedna strona medalu, ale drugą jest to, że właśnie wtłoczono tam ten wątek. Dla kogoś mały, jedna linijka, bo reprezentacja, ale inni, jak tak sobie poczytałem komentarze właśnie z okresu, kiedy film był wydawany, gdzie ludzie też jakby oceniali go negatywnie na różnych agregatorach właśnie not filmów, seriali, to wspominali właśnie ten wątek, że okej, może być fajnie, ale mam dość na przykład, że znowu wciskają to, szczególnie, że to jest animacja dla dzieciaków. I chciałem tam iść ze swoim synem, córką, ale nie pójdę. Albo byliśmy, ale nie polecam, bo właśnie była tam taka scena. No i dziś o tym filmie jest znowu głośno, nie tylko z powodu właśnie tej wypowiedzi Snoop Dogga, ale z powodu tego, że obserwując to, co się dzieje na dystansie ostatnich lat, no wydaje się, i to jest moja robocza teza, nie musicie się zgadzać, ona może być zupełnie błędna, że ludzie mają po prostu już serdecznie dość tego, że w każdym tworze popkultury, niemal w każdym tworze popkultury, jaki wychodzi w ostatnich latach, zawsze jesteśmy raczeni tym samym. Czyli musi być związek homoseksualny, jeśli białas, no to jest zły, jeśli to jest czarnoskóra postać, to wiadomo, bohater, bohaterka, naukowiec. Jeśli mamy związek, to oczywiście biała kobieta z czarnoskórym mężczyzną i tak dalej, i tak dalej. Tych przykładów można wymieniać naprawdę na pęczki, łącznie z tym, że oczywiście reprezentacja, że każdy film, serial musi mieć reprezentację, musi być to taki miks, wiecie, Nowy Jork w pigułce w niemal każdym dziele. I być może ludziom się to w końcu ulało. No i tych przykładów na to też omawialiśmy na kanale bardzo dużo, już nie będziemy się powtarzać. Jeśli chcecie, możecie sobie tego wrzucić. Te materiały dalej są do znalezienia, także bardzo chętnie zapraszam. Tak samo jak zapraszam do podzielenia się własnym zdaniem na temat tego, o czym tutaj właśnie rozmawialiśmy, bo wydaje mi się, że temat jest ciekawy, wątek jest ciekawy i wbrew temu, co mówią ci wszyscy krzykacze, że nie, nie, to jest w porządku, to wydaje mi się, że jednak warto rozmawiać i zastanowić się, czy aby na pewno tak jest. Także zapraszam Was, wpadajcie do komentarzy. Na koniec jeszcze standardowa prośba, sub, dzwonek, podanie filmu dalej, jeśli Wam się podobało. No i to tyle. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!